Dzień dobry. Dziś moim gościem podczas piątego Ogólnopolskiego Forum Kierowników Medycznych Laboratoriów Diagnostycznych jest dyrektor Centrum e-Zdrowia Jarosław Kieszek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wdrożenie E D M, długo oczekiwanego rozwiązania, powoli staje się faktem. Jest to kolejny etap budowania krajowego e-zdrowia. A jakie zmiany i korzyści będą z tym związane dla diagnostów laboratoryjnych?
Tak, zgadza się. Od pierwszego lipca bieżącego roku wszedł ustawowy obowiązek raportowania zdarzeń medycznych oraz wymiany elektronicznej dokumentacji medycznej. W cały proces oczywiście są włączeni również diagności laboratoryjni, którzy generują część tych jakże ważnych dokumentów. I tutaj z, z dużą radością jakby spotkaliśmy się z reakcją diagnostów, tak, z ich proaktywną postawą, że zwrócili się właśnie też do Centrum e-Zdrowia, żeby przygotować dedykowane szkolenia dla, dla diagnostów i wspomóc cały ten proces uruchomienia tego no, dosyć jednak skomplikowanego przedsięwzięcia.
No właśnie, Centrum e-Zdrowia wspólnie z Krajową Izbą Diagnostów Laboratoryjnych y, przygotowali Państwo rekomendacje dla medycznych laboratoriów diagnostycznych i właśnie ofertę szkoleniową skierowaną do diagnostów laboratoryjnych. Czy mogę nieco więcej podpytać o szczegóły tej współpracy, jak ona przebiegała?
Znaczy tak, współpraca była z inicjatywy Krajowej Izby Diagnostów Laboratoryjnych. Zwrócono się do nas o pomoc, my oczywiście chętnie wzięliśmy w tym udział. Udało się wypracować rekomendacje, o których Pani wspomniała, one są szeroko dystrybuowane. Jest materiał na stronie internetowej, również w postaci drukowanej. Poruszyliśmy tam jakby naj, najważniejsze kwestie związane z legislacją, z praktycznym wymiarem wdrażania elektronicznej dokumentacji medycznej. Postaraliśmy się też odpowiedzieć na najbardziej powtarzające się pytania, tak, czyli udzieliliśmy tych, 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 tych najważniejszych odpowiedzi. Dodatkowo właśnie przygotowaliśmy też kilka sesji szkoleniowych dla diagnostów. Odbyło się póki co sześć takich sesji, udało się przeszkolić około siedemset pięćdziesiąt osób. Uważam, że to bardzo, bardzo dobry wynik. No i dzięki temu to, to wdrożenie E D M-u akurat w tej grupie idzie całkiem sprawnie.
Bardzo dziękuję za krótką rozmowę.
Dziękuję.